Nie jest tajemnicą, że kibice nie darzą Donalda Tuska sympatią. Po tym jak na stadionach znów wybrzmiały antyrządowe hasła wymierzone w premiera, ten wraca na dobrze znaną ścieżkę walki z kibolami. Tym razem poprzez zaostrzenie przepisów i pomysły na coraz większą kontrolę środowiska kibicowskiego. O tych pomysłach już za moment powiemy w Plusie. Natalia Rzeźniczak, zaczynamy.
Nieustające ataki koalicji 13 grudnia na polityków opozycji już nie wystarczą. Teraz ludzie Donalda Tuska wzięli na cel kibiców, których mają inwigilować terytorialsi. Kilkuset odbiorców w Podkarpackiem wciąż nie ma prądu po szybkim ataku zimy sprzed kilku dni. Państwowy gigant energetyczny wciąż nie przywrócił im energii i na razie nie wiadomo, kiedy to się stanie. Policjanci z podwarszawskiego Legionowa zatrzymali 41-letniego mężczyznę, przy którym znaleziono znaczne ilości amfetaminy. Chodzi o kilogramy tej substancji. W Ekspresie Plus nie zapominamy o miłośnikach letniej pogody. W Republice Południowej Afryki swoje umiejętności pokazywali mistrzowie kitesurfingu, aż zatęskniliśmy za latem.
Kolejny pomysł państwa Tuska na ataki na kibiców. Wojsko Polskie, w tym Wojska Obrony Terytorialnej, otrzymały oficjalne zalecenie szczególnej czujności wobec kibiców. W przeszłości dla pierwszego rządu Donalda Tuska walka z, jak ich nazwano, kibolami stała się tematem zastępczym, mającym przykrywać inne problemy w kraju.
Ujawniono wojskowy dokument o tak zwanych pseudokibicach. Tym samym rosną obawy, że rząd Donalda Tuska otwiera nowy front kontroli społecznej, tym razem wymierzonej w fanów piłki nożnej.
Mam wrażenie, że wskoczyłem w wehikuł czasu, cofnąłem się o ponad dekadę i wróciliśmy do czasu, kiedy za swojego poprzedniego rządu premier Donald Tusk próbował ratować swoje poparcie, ratować swoje notowania tworzeniem tematu zastępczego walki z kibicami.
Ataki obcych służb na polską kolej, z którymi nie radzili sobie urzędnicy Donalda Tuska, stały się dla niego pretekstem do rozszerzenia nadzoru nad środowiskami od lat sceptycznymi wobec niego.
To może oznaczać, że służba kontrwywiadu wojskowego prowadzi działania operacyjne wobec kibiców. To jest jakiś horror wręcz.
Takie działania mogą prowadzić do realnej inwigilacji, uważają eksperci, analizowania grup kibicowskich, zbierania informacji o ich aktywności, a nawet profilowania uczestników meczów.
Jacek Karnowski, polityk Koalicji Obywatelskiej, zaprzecza, by istniał plan inwigilacji środowiska kibicowskiego.
Zwracać uwagę na środowisko kibicowskie.
A to dość nieprawdopodobne, bo Wojska Obrony Terytorialnej nie są od tego, żeby być służbami kontrwywiadu czy Agencją Bezpieczeństwa Wewnętrznego.
Łatwiej jednak walczyć z kibicami niż z sabotażystami. Obywatel Ukrainy, który przeszedł na rosyjską stronę, zatrzymany w sprawie dywersji na kolei, mimo że miał aż 46 paszportów, został wypuszczony na wolność.
Krótki atak zimy na Podkarpaciu, a problemów co niemiara. Superbohaterowie z PGE, jak mówią sami o sobie, zawodzą. Bez prądu jest wciąż kilkuset odbiorców. Wśród nich, co już wcale nie jest śmieszne, są osoby starsze i samotne.
Względnie dobra pogoda, a PGE wciąż nie potrafi doprowadzić prądu do wielu domów. W Nowym Borku, niedaleko Rzeszowa, niektórzy, jak 82-letnia pani Barbara, czekają już szósty dzień.
Radzę sobie <laughs> kiepsko. Bezsilność jest taka, że tylko siąść i płakać. To wszystko. Nic więcej nie można zrobić.
Mieszkańcy nie mają ani prądu, ani nawet informacji, kiedy będzie. To była spektakularna akcja ratunkowa. Pokazała, że strażacy bez wahania niosą pomoc nie tylko ludziom. Na trasie S8 niedaleko węzła Janki przed wjazdem do Warszawy wypadkowi uległa przyczepa przewożąca dwa konie. Źrebak zdołał wydostać się z niej sam, natomiast klacz trzeba było podnieść i jak najszybciej ewakuować z ruchliwej trasy. Wszystko zakończyło się dobrze, zwierzęta są już pod opieką właściciela, całe zdrowe i wdzięczne bohaterskim strażakom. Po nitce do kłębka, tak w skrócie można opisać akcję policjantów z Legionowa pod Warszawą. Zatrzymali 41-letniego mężczyznę, w którego samochodzie znaleźli poporcjowaną amfetaminę. Dodatkowo w miejscu jego zamieszkania i w komórce lokatorskiej znaleziono kolejne porcje środków odurzających. Łącznie zabezpieczono blisko 4 kg amfetaminy i ponad 200 tysięcy złotych. Zatrzymany usłyszał zarzuty i na 3 miesiące trafił do aresztu. Grozi mu do 10 lat więzienia.
Pierwsza podróż apostolska papieża Leona XIV ma charakter religijny, ekumeniczny i międzyreligijny. To znak solidarności i nadziei dla narodów Bliskiego Wschodu. Papież Leon XIV przebywa obecnie w Turcji, a niebawem odwiedzi Liban, kraj, który zmaga się z licznymi konfliktami.
Ksiądz Waldemar Cisło jest w Bejrucie. Liban żyje oczekiwaniem na przyjazd Ojca Świętego.
Módlmy się o pokój dla tego rejonu. Kto lepiej to zrozumie niż my Polacy, którzy mamy na granicy pełnoskalową wojnę z Ukrainą. Papież pokoju przybywa do Libanu. Piątkowy wieczór z Bejrutu dla Telewizji Republika, ksiądz Waldemar Cisło.
Papież Leon XIV odwiedzi Liban w najbliższych dniach.
Nasz czas jest ograniczony, dlatego warto go dobrze wykorzystać. Osoby, które dziś będziemy żegnać, tak właśnie żyły. Wśród nich jest między innymi wybitny pisarz i publicysta Piotr Wierzbicki, pierwszy naczelny Gazety Polskiej.
Przemarsz polskiej młodzieży przez Sachsenhausen. Podczas II wojny światowej mieścił się tam niemiecki obóz koncentracyjny. To wyraz hołdu dla pomordowanych w nim polskich profesorów. W Ekspresie Plus odwiedzimy jedyne w swoim rodzaju miasto stworzone z piernika. Powstało w Londynie i już pobudza kubki smakowe odwiedzających. To już piątek, więc pora na artystyczne doznania. Już za chwilę w naszym programie wystąpi Sebastian Riedel z zespołu Dżem. To trzeba usłyszeć.
Pamiętamy i będziemy pamiętać. Polska młodzież przemaszerowała z biało-czerwonymi flagami przez Sachsenhausen, były niemiecki obóz koncentracyjny niedaleko Berlina. To hołd dla krakowskich profesorów, którzy trafili tam dokładnie 86 lat temu.
Celem niemieckich zbrodniarzy i ich akcji Sonderaktion Krakau było zniszczenie polskiej inteligencji. 28 listopada 1939 roku do obozu w Sachsenhausen dotarł pierwszy transport ze 184 profesorami Uniwersytetu Jagiellońskiego i Akademii Górniczej. W rocznicę tej zbrodni uczniowie z Krakowa i Szczecina przemaszerowali symboliczną drogą z dworca kolejowego do obozu. List do młodzieży skierował prezydent Karol Nawrocki.
Młodzież niestety na lekcjach historii takich zwykłych nie jest w stanie się dowiedzieć wszystkiego o obozach koncentracyjnych, a najlepszą lekcją historii jest taka żywa, na miejscu.
Jestem poruszona, no bo wiadomo, są to takie miejsca, które wzbudzają dość silne emocje.
Obóz koncentracyjny w Sachsenhausen służył eksperymentom medycznym, torturom i mordowaniu więźniów w komorach gazowych i przez rozstrzelanie. Do 145 wzrosła liczba ofiar powodzi w Tajlandii. Najtrudniejsza sytuacja jest w prowincji Songkhla. W jej stolicy Hat Yai w niektórych miejscach ruch uliczny został odcięty przez zalegające na drogach samochody i śmieci. Wielu mieszkańców pozostaje bez prądu. Ulewne deszcze w południowej Azji przyniósł cyklon Senia, który spustoszył także Malezję i indonezyjską Sumatrę. Tylko na tej wyspie liczba ofiar przekroczyła 170.
Gigantyczne balony, ozdobne platformy, gwiazdy estrady i przede wszystkim tysiące kolorowo ubranych i świętujących ludzi. Przez Nowy Jork przeszła parada z okazji Święta Dziękczynienia. Na koniec pojawił się na niej niespodziewany gość.
Mają rozmach, prawda? No proszę, nawet Spider-Man się pofatygował, ale nic dziwnego, dla Amerykanów Święto Dziękczynienia jest jednym z najważniejszych w roku. Upamiętnia ono pierwszą ucztę osadników po udanych żniwach w 1621 roku, a w tym roku także nieoficjalnie rozpoczyna świąteczny sezon. Mamy nadzieję, że byli Państwo grzeczni. Od takiego Mikołaja rózgi lepiej nie dostać. Co kojarzy się ze świętami oprócz Mikołaja? Oczywiście pierniki. Bardzo muszą je chyba lubić w Londynie, bo tam odtworzyli swoje miasto właśnie z piernika. Pysznie to wygląda, muszą Państwo przyznać, nie mogło zabraknąć Big Bena. O, a to chyba stadion Arsenalu, jest i parlament z żelkowymi posłami. No cóż, ktoś tu chyba chciał posłodzić tamtejszym politykom.
Zmieniamy posłów misiów na jak najbardziej naturalne żółwiki. Ekspres Republiki z radością obwieszcza, że w Angoli ruszył projekt o tajemniczej nazwie Kitabanga. O co chodzi? Ano o ochronę żółwi zamieszkujących ponad 1600-kilometrowe wybrzeże kraju. To w sumie około 25 tysięcy gniazd tych milusińskich gadów. Przesłanie jest jasne. Jeżeli nie zadbamy o żółwie, to wkrótce może ich zabraknąć, więc trzeba działać niekoniecznie w żółwim tempie. Z dalekiej Angoli lecimy do naszej kochanej Polski, a konkretnie do zoo we Wrocławiu. Otóż przyszły tam na świat dwie malutkie kapibary, ale są słodkie, tylko że nie mają jeszcze imion. I to właśnie zadanie dla państwa wrocławskie zoo prosi o propozycję. Zaznacza przy tym, że nie jest jeszcze znana płeć maluszków. Trzeba więc wykazać się podwójną kreatywnością, ale przecież dla widzów Ekspresu Republiki to bułka z masłem.
Jaki ojciec, taki syn, czyli zespół Dżem i jego wokalista Sebastian Riedel. To właśnie on kontynuuje dzieło swojego ojca i dzieli się nowym kawałkiem Mamy forsę, mamy czas. Scena Republiki, Karol Kus i Dżem. Posłuchajmy.
Są takie zespoły na świecie, dla których muzyka, granie jest jak bułka z masłem. Ale jak do tego masła dodasz jeszcze odrobinę dżemu, to możesz osłodzić życie każdego fana, który słucha tą muzykę i cieszy się czymś, co daje mu niebo. Moim gościem Sebastian Riedel i zapraszamy na przepiękną piosenkę o tym, że mamy forsę i wolny czas.
Mamy forsę i wolny czas. Mamy forsę i wolny czas. Mamy forsę i wolny czas. Mamy forsę i wolny czas.
Niewielka figura Chrystusa ukrzyżowanego wisząca nad oknem zakrystii kościoła cystersów w Mogile przez lata nie zwracała niczyjej uwagi. Aż do teraz, bo krakowscy badacze z Instytutu Historii Sztuki Uniwersytetu Jagiellońskiego widzą w niej dzieło samego Wita Stwosza.
54-centymetrowa figura wyrzeźbiona została z drewna gruszy, co wymaga dużych umiejętności ze względu na jego twardość. Dodatkowo to jedyna znana w Małopolsce rzeźba późnogotycka, wykonana właśnie w tym materiale. I to ta wyjątkowość prowadzi prosto do jednego z najsłynniejszych artystów późnego średniowiecza w Polsce, Wita Stwosza. Szczegółowe badania oraz porównanie z innymi pracami rzeźbiarza pozwoliły naukowcom stwierdzić z dużą pewnością, że to on jest autorem odnalezionego krucyfiksu.
Zmarła Agnieszka Maciąg, modelka i autorka książek o samorozwoju. W młodości wygrała prestiżowy konkurs nowojorskiej agencji Wilhelmina. Zwycięstwo okazało się przepustką do kariery. Występowała na międzynarodowych pokazach mody i współpracowała z takimi gwiazdami jak Karl Lagerfeld czy Pierre Cardin. Agnieszka Maciąg od wielu lat zmagała się z chorobą nowotworową. O jej śmierci poinformował mąż Robert Wolański, który w czułych słowach napisał: „Dzisiaj zgasło moje słońce, światło, które zmieniło moje życie, dało mi miłość, siłę, wiarę i zaufanie. Światło, które rzucało jasność na naszą wspólną drogę. Agnieszka Maciąg miała 56 lat.
A w pogodzie wszystkiego po trochu. Deszcz, duże zachmurzenie, ale też liczne przejaśnienia. Tego spodziewamy się w najbliższych dniach w Polsce. Miejscami możemy też liczyć na całkiem przyjemne temperatury w postaci 7 stopni. W niedzielę wschodnią i północną część kraju zakryją chmury i w tych regionach pokropi deszcz. Na Śląsku pogodnie i całkiem ciepło, termometry pokażą tam 7 stopni. W poniedziałek opady swoim zasięgiem obejmą już niemal całą Polskę. Z wyjątkiem będą północno-zachodnie krańce, gdzie pojawi się więcej słońca i umiarkowane zachmurzenia. Temperatury w granicach od 1 do 6 stopni. Za to we wtorek deszczu nie zobaczymy. Na niebie przeplatanka słońca i chmur z przewagą chmur na Pomorzu. Termometry pokażą od 1 do 7 stopni. Na tak grających mistrzów Polski aż miło popatrzeć. Orlen Wisła Płock udała się do stolicy Francji i pokonała tam naszpikowane gwiazdami Paris Saint-Germain. Nafciarze ograli giganta po raz drugi z rzędu i pozostali w grze o bezpośredni awans do ćwierćfinału Ligi Mistrzów.
Zwycięstwo nad PSG u siebie było wielką sprawą. Granie Paryżan na ich terenie to już wyczyn jakich mało. Orlen Wisła Płock szczególnie zachwyciła w pierwszej połowie, schodząc do szatni z prowadzeniem 18-14. Po zmianie stron gospodarze rzucili się do odrabiania strat, ale fenomenalnie w bramce spisywał się Alilowicz. Koniec końców triumf na luzie jedną bramką 30-29. Triumf, po którym mistrzowie Polski umocnili się na trzeciej lokacie w grupie. Misja Katar czas start. Reprezentacja koszykarzy już tego wieczoru rozpocznie eliminację Mistrzostw Świata. W Gdyni biało-czerwoni podejmą reprezentację Austrii i są faworytem do zwycięstwa. Nasz zespół wystąpi bez m.in. Aleksandra Balcerowskiego czy Jordana Lloyda. Nie zabraknie zaś lidera kadry Mateusza Ponitki. Po meczu z Austrią Polaków czekać będzie wyjazdowa potyczka z Holandią. Sebastien Ogier o krok od mistrzostwa WRC. Legenda motosportu dobrze radzi sobie podczas ostatniego w sezonie rajdu Arabii Saudyjskiej. Po 11 odcinkach specjalnych plasuje się o 3 lokaty wyżej od Elfyna Evansa. Taki wynik wystarczy Francuzowi do zgarnięcia 9. tytułu w karierze. Na koniec odrobina lata tej zimy. W RPA odbył się finał sezonu Red Bull King of the Air w kitesurfingu. Jeden z najbardziej zaciętych pojedynków odbył się w rywalizacji kobiet. Wygrała Szwedka Natalie Lambrecht. Wśród panów zaś po tytuł sięgnął Włoch Lorenzo Casati. Ach, lato wróć!
Małżonka prezydenta RP Marta Nawrocka wspiera polskie starania o organizację w Polsce w 2029 roku piłkarskich Mistrzostw Europy Kobiet. Turniej byłby pierwszym w historii seniorskich rozgrywek kobiecych UEFA w Europie Środkowo-Wschodniej.
Dlaczego Polska? Po historycznym awansie naszych dziewczyn do Mistrzostw Europy w piłce nożnej czas zostać gospodarzem tego turnieju. Jestem przekonana, że kobiece Euro w Polsce to byłby wielki impuls do rozwoju tej dyscypliny i inspiracja dla tysięcy dziewczynek, które chcą spełniać swoje sportowe marzenia. Do boju, Polsko!
Jako zawodniczki widzimy i czujemy, że piłka nożna w Polsce się rozwija. Dlatego wiem, że powierzenie organizacji Euro 2029 w Polsce to dla nas będzie wielki sukces. Mamy wspaniałych kibiców i dziewczynki, które będą mogły oglądać najlepsze piłkarki na świecie na naszych pięknych stadionach. Wiem, że jesteśmy gotowi jako Polska zorganizować ten piękny turniej.
Wielkie wydarzenie piłkarskie w Polsce to gwarancja mistrzowskiej organizacji, niezapomnianego klimatu i słynnej polskiej gościnności. Euro 2029 kobiet będzie wielkim świętem, które kibice będą wspominać przez wiele, wiele lat. Zróbmy razem historyczne wydarzenie.
I takie inicjatywy to my rozumiemy. A więcej informacji na temat tej inicjatywy przeczytają Państwo na portalu Blask Online. I także na tym samym portalu mogą Państwo przeczytać o pani Mai i o Krzysztofie Rutkowskich, którzy pokazują, że ich życie to nie tylko życie w świetle kamer, ale także ogromna odpowiedzialność.
Właśnie odsłonili kulisy decyzji, które podjęli wiele lat temu, kiedy nie byli jeszcze małżeństwem, ale już tworzyli rodzinę. Jak się okazuje, zabezpieczyli swoją przyszłość szybciej niż ktokolwiek mógłby przypuszczać i mają jasno ustalone, kto odziedziczy ich majątek.
Po takie informacje i po inne ploteczki zapraszamy na portal blaskonline.pl. I my rozumiemy także, skąd taka wysoka oglądalność programu Dzisiaj. Nasi reporterzy każdego dnia pracują nad najważniejszymi tematami z kraju i ze świata.
Spór o odznaczenia. Radosław Sikorski atakuje prezydenta. Państwo Tuska, szokujące awanse dla internetowych hejterów. Somalia, siły Stanów Zjednoczonych uderzyły w ISIS.
Pożegnania z plusem nadszedł czas. Ja dziękuję Państwu, że byliście z nami i zachęcam do pozostania z Republiką, bo już za moment polityczne podsumowanie tygodnia Rafała Ziemkiewicza.